Taki drobiazg jest pod tytułem, że zdaje się prezydent nam się zmienia za tydzień. To my to komentujemy, czy uznajemy to za nieistotne?
Ale czy myśmy tego nie skomentowali już wielokrotnie? Bo to, ty, Tomek, ciągle wzywasz do tego, żeśmy rozmawiali o PiSie, o Dudzie i tak dalej. Ja nie wiem, czy tu jest coś do dodania w ostatnich dniach.
Znaczy wiesz, no jest do dodania to, że dzisiaj PiS jest taki, jaki jest, a za chwilę PiS może nam tu rzeczywiście urządzić Stambuł. No to, to, to jest, to nie jest drobiazg. Tak jak mówię, to jest...
Stambuł piękne miasto, naprawdę.
To, znaczy w, w sensie architektonicznym bardzo bym chciał, ale niestety nie w tym sensie, tylko bardziej metaforyczno-politycznym.
Konstantynopol.
E, no tak, ale
Czy Ankara niech będzie, żeby było brzydziej.
<laughs> chciałbyś coś...
Znaczy nie, no jest pytanie, ja, ja to chcę coś powiedzieć.
Tak.
To dzień wejścia Andrzeja Dudy na urząd i następne dni.
Wiesław Władyka.
To znaczy, wyobraźmy sobie ten okres kampanii do dwudziestego w Polskę.
Prezydent rusza w Polskę.
Co to znaczy, że rusza w Polskę? To znaczy, że no dobrze, ale
No normalnie jak Bolesław Chrobry, Mieszko Pierwszy.
No bo jest prezydentem PiSu, no po prostu.
znaczy, znaczy ja to sobie wyobrażam, że rusza w Polskę, żeby poprzeć PiS.
Ja bym z tego nie robił zarzutu. Ja bym z tego nie robił zarzutu.